No zajebiście, wszyscy se przede mną wyjechali w kwalach. Mimo że ja na hotlapie jestem. On normalnie jechał kwalę.
Gościu na preku jest ponad, Boże ile, prawie 1,5 sekundy wolniejszy od ciebie, prawda?
I nagle wstrzelił czas dobry.
Chujowa.
Też mam czerwony hamulec. Jebany.
Ludzie dosłownie, co druga osoba się pyta o szosę. No nie wiem, nowy jest, przynajmniej pierwszy raz się z nim ścigam. Chyba nowy, nie wiem, ale szybki jest bardzo. My chłopakom nieźle odjechaliśmy. Co nie, drugi Mustang to jest Olaf, znaczy nie Olaf, tylko Orton jest 3,5 sekundy za mną. Potem jest Greco, Adam.
No, odjebałem.
Dalej chyba Wąsek. No nieźle zapierdala ten Sosa.
Wyprzedzi mnie.
Paweł?
No.
Opony im się kończą już.
Mustangom.
Tak.
Właśnie widziałem, że Orton dropnął tempo, bo strasznie odjechałem wam. A tak to na początku Orton się mnie jeszcze trzymał przez 3 lapy. A ten szosę to nie wiem skąd on kurwa takie tempo wziął. Pierwszy raz chłopa widzę i jak kurwa alien napierdala.
A może to jest ktoś pod pseudonimem ukryty.
Właśnie możliwe, że trawka pod przykrywką.
Albo ten drugi placuś.
Nie, co ty. Chłopaku by raczej się nie krył.
Nie, no to zrobisz go, Paweł.
Nawet bym nie zareagował. Cześć Hubert. No pewno, że fajne grono. Najlepsze.
Też mi się tak wydaje. No i on bardzo stracił tempo. Z 4 dychy mu wsadziłem na tym lapie. Ale on w trzecim sektorze jest o dziwo szybszy, mimo że mogę ciąć przedostatni zakręt. Nie wiem, co to za szosa. Kurwa, kolejny pyta się o szosę. No nie wiem, co to za szosa. Ja pierdolę, już każdy się spytał. Poza Foreverem, chyba on wie. Właśnie to jest najgorsze, że ja go nie kojarzę, a jeżdża, co nie? Nikt go kurwa nie kojarzy, o to chodzi.
O.
Oczywiście. No oczywiście. Lisiecki mnie kurwa zblokował i straciłem ponad pół sekundy za nim.
Kurwa, już tak szybko ich dublujemy?
No. Ja pierdolę. Chłop dalej kurwa jedzie środkowe 2.05.
Sorry, ale coś jest dziwnego. Kurna, w Mustangu nie mieć w ogóle dropa? Patrz na Ortona.
No wiem, on już jest 12 sekund za mną.
Mi się wydaje, że nawet leciutko podgania Mortona, ale to bardzo powoli.
No bo Mustangom dropią przody generalnie i nie powinno to auto już skręcać. Już kurwa, ty w Astonie i ja w Nissanie już widać, że też dropimy tempo, a chłop kurwa dalej zapierdala, jakby miał prawie nówki.
A mi się coś kurwa zbagowało z kierownicą. Działają mi tylko przyciski biegi i kręcenie kierą.
Jaką masz kierownicę, Fanatek?
Ta.
Co to więcej się stało? Po wyścigu, jak dojedziesz w ogóle, to rozkręcasz kierkę i wkładasz ją od nowa i od nowa skręcasz.
Ja mam QR2, to nie muszę jej skręcać, rozkręcać. Zdejmę, założę kierę na szybkości. Trudno, stracę w chuj.
Gorsze jest to, że dwa katy złapałem na zjeździe do pitu.
<laughs> Ty masz 3.
No. I to replay kurwa sprzed roku robię.
Ile masz paliwa do końca?
61 litrów.
Dobra, zostawię jak jest.
Kurwa, zdjąłem, założyłem kierownicę. Działa! <laughs> Ha! Kurwa, ale jestem kot. <laughs> Kurwa.
Dobrze, że mamy to na streamie będzie ujęte, to będzie wymiana kierownicy w sim racingu.
Będzie klipik z tego. <laughs>
Dobrze, że masz technical supporta na Discordzie od Fanateka.
No kurwa, jak on wyjeżdża daleko przede mną.
Zrobiłem short shifta na czwórkę i zdążyłem na czwórce, nim do piątki dociągnąłem, zdjąć, założyć. Jednak opłacało się w QR2 zainwestować.
Nie wiem, chłop kurwa w ogóle na picie nic nie stracił.
Dzięki, Solmer. <laughs>
No dzięki. Dalej kurwa nie wiem, kim on jest.
O, ale od razu czuję, że jest kurwa jakaś inna przyczepność. Jaki kurwa warning? Pojebało ich?
Gdzie się hamuje do pitu? Do pit
Nie wiem, na
Uuu,
limitera?
oko.
losowo.
Na oko wcześniej niż myślisz.
Zależy, jak szybko wyjedziesz.
No nie za szybko, jak mnie znasz. <laughs>
To możesz prawie pod sam koniec.
Już nawet jakby było słabo, to i tak jestem zadowolony, bo zrobiłem zmianę kierownicy w trakcie wyścigu. To jest osiągnięcie niebywałe. Kurwa, obronię się przed Cichockim czy nie?
To jest.
Nie.
Dixon co się zatrzymał między przedostatnim a ostatnim zakrętem na linii wyścigowej.
<gasps> Co ja odpierdalam? Co ja odpierdalam? No i wyspinowałem się, kurwa. Przez patrzenie na tą pierdoloną mapę. Kurwa, 4 pozycje.
Siema.
I jeszcze raz spin. I jeszcze raz. Kurwo jebana, jedź.
Nie wiem, na chuj kurwa w zakręcie przepuszczać. Ja nie wiem, co ten gościu kurwa nawet ma zamiar zrobić. Lisiecki został drugi raz zdublowany. No to nie jest kurwa normalne akurat.
Może przez pita się oddublował, wiesz, o co chodzi.
Nie, ale on jest dwa razy na serio zdublowany.
No może tak być. Ale nie, nie, on miał wcześniej pita zrobionego.
Ja do Lisieckiego dojeżdżam, więc
A.
A on jest 30, a doganiamy Hey Kinga.
i ja go będę dublował. Na pewno drugi raz go dublujecie, bo on u mnie jest na niebiesko.
No mówię. Kurwa, przecież ja nie powiedziałem, że drugi raz dubluję tego samego gościa, jakby dosłownie tracił tylko jednego lapa.
Bez sensu by to było.
Uwiarygodniłem twoją historię, bo ty jesteś znany konfabularz, to trzeba, wiesz, kogoś prawdomównego do twojej historii.
No ty jesteś BM-jarzem, to gdzie tu prawda?
<laughs> Ale kierunków nie używam. Umiesz zmienić kierownicę w trakcie jazdy?
Mam przykręconą.
I wszystko.
Jak ja wyjmę kierownicę, to już jej nie włożę.
No to też goat.
Więc wolę nie zmieniać.
Dobra, już po prostu tylko dojadę.
Co, za szybki jest?
Kurwa, opony Mustang mu nie zużywa. Dixon lata po torze. No on jedzie jakby kurwa na single playerze opony kurwa wyłączył zużycie. Chłop chyba tylko dwa razy zrobił lapa powyżej 2.06. O, Dixon prawie mi w dupę się władował i rozjebał się w T1 na bandzie.
Jesteście teraz T1?
No.
Ale odjebałem.
A. Chłopa nie ma ani na LFM-ie, ani nie jeździł wcześniej Dixa, ani nic. Chłop z ukrycia wyszedł. Chodząca gwiazda.
Czyli ten. Czyli ten, po Steam ID trzeba patrzeć.
Co za koleś, kurwa?
No.
Co to za chłopiec? Niech on serio.
Ale zrobiłeś go, widzę. A wąsek ciebie.
Ta. Niech mnie tylko jeszcze skasuje tym Ferrari, to go zabije chyba. Oczywiście tutaj w wyścigu. To jest w grze komputerowej.
To YouTube już daje demonetyzację za to. Życzenie śmierci na torze. W grze komputerowej.
A to jest tylko gra.
No i co z tego?
A co mają powiedzieć w CS-ie, jak się zabijają?
Neutralizują się.
A, no to chcę go zneutralizować w grze.
Selekcja naturalna, nie wiem.
Dobra, nie odzyskam już tej pozycji. A ja za nim.
Aha, no to super. Mogę, jak chcesz, to go...
Nie, ja i tak już...
O,
Sportowo, ale sportowo, sportowo.
nie musisz zjeżdżać przecież. Byle żeby się nie bronił.
Nie, właśnie na Dixie jest zasada, nawet wysyłałem na czacie.
Nie, no ja zjeżdżam.
Też kurwa głupia zasada, że po zewnętrznej trzeba puszczać w zakręcie.
Twoja szansa.
Kurwa, totalnie głupie.
No ja normalnie przejechał. Ja zaraz stracę kolejną pozycję. Skończy się, że ósmy skończę, ale wolę tak niż DT.
Olaf mnie wyjebał, co za kurwa pedał jebany.
Oho.
Jaki to jest kurwa typ? Jaki to jest kurwa typ? Nawrzucam mu dzisiaj.
Dobrze.
Jak nie umie ciśnienia wytrzymać, to niech idzie kurwa sobie zwali konia i będzie fajnie.
Niech idzie w CS zagrać.
Czy długo jeszcze wyścig? Masz na samej górze ekranu napisane, ile jeszcze będzie trwał wyścig.
Leć, Kubuś.
Ludziska, na górze ekranu jest kurwa ile do końca wyścigu. W lewym dolnym rogu, jeżeli Adam ma tabelę odpaloną, to jest pokazane, czy ktoś zjechał, czy nie.
Ile jedzie ma też z prawej strony na dole pokazane, u mnie akurat tego nie ma. A jak pytacie się, jak...
Co to za samochód też jest pokazany na tym.
A jak jesteście ciekawi, jaki najlepszy bieg jest w Nissanie, to wsteczny. Albo mój ulubiony. Bo też takie pytania były.
A grałeś kiedyś w iRacing?
No kurwa, ja idę jeszcze na owale po wyścigu. Więc jeszcze, że jeszcze chłop na wywiad nie pójdzie.
To przynajmniej pozycji, kurna, Podolcowi nie oddaj.
A bez kitu.
No niestety wyprzedzi mnie za chwilę, chyba teraz. No już mnie wyprzedza.
Jedź sobie.
No kurwa, chcesz tego mistrza czy nie?
Nie chcę.
A no? Kurwa, trzeba było tak od razu. <laughs> Spokojnie, widzowie nas nie sprzedadzą, przy nich można mówić.
No.
Krawce też oddałem mistrza, wiadomo, no nie, nie. <laughs>
Tak było.
Tak było. Nawet Kingowi mówiłem, żeby go nie blokował. I tak z nim nie wygram.
Ani trochę. Ja tam go przepuszczałem zawsze od razu.
Jak należy.
Jak należy.
No niestety, broniłem się, ale wyprzedził mnie. Ja już tylko chcę dojechać.
Ja dokładnie to samo, ja mam dosyć już jazdy na tym torze.
Nie wiem, na tym drugim stincie opony mi bardzo szybko umarły, mimo że jechałem wolniej. I nie ślizgałem się. No nie, przypuściłeś podolca.
Tak, przepuściłem. Dywan mu normalnie jeszcze uprałem i rozstawiłem.
Ja pierdolę, Adam.
Ty to Adaś w porządku jesteś.
No nie. Jeszcze zapytałem go, czy chcesz, żebym go po zewnętrznej, czy po wewnętrznej, wiesz.
Ja pierdolę.
No uważam, też była fajna walka, ale nic się więcej nie dało zrobić. Próbowałem. Teraz Olaf mnie wyprzedzi.
Możesz go rozjebać.
Nie. Będę się bał, żeby on mnie nie rozjebał.
O, no to powrót do Assetto za 2 tygodnie, chłopaki, bo Kyalami jest, to też tego nie można trenować za dużo. Kolejny zjebany tor. Ja bym tak Kyalami wypierdolił z tego kalendarza. Ale wiem, że Greko lubi, więc zostawmy. Nie róbmy burdy na Discordzie.
Ja na szczęście Kyalami znam, to przynajmniej coś tam może pojadę. Oby było lepiej niż teraz.
No właśnie, Onion w sobotę jest, kurwa, zapomniałem.
Dobra, kurwa, pierdolony! Nie powiem już, nie dokończę.
A nazwisko chociaż?
Dokończę sobie sami.
Na K.
Królikowski.
Kogut.
Kurde.
<laughs>
Ale ekipa?
Powiedz, że kogut.
Nie, Olaf za nim jechał.
Ale żyjesz, czy rozjebał cię?
Dzikie. Żyję, ale po prostu nie fair, mnie wypchnął mnie z toru. Znaczy może nie z toru, ale gonga dostałem od niego.
On jedzie, jakby normalnie zależało życie od tego jego 9. czy 12. miejsca w ogóle.
No bo przecież tak jest.
On myśli, że jest szpakiem na publiku.
No nie jest tak.
Ja, niestety mi paliwa starczy. 2 litry zapasu mam. Czyli tyle, ile se dolałem jeszcze. Dobrze, że dolałem.
Nie wiem, to zasada to powinni akurat zmienić, kurwa, z tym przepuszczeniem w zakręcie. To jest patologia.
Mnie właśnie denerwuje, że jest taka duża różnica tempa po prostu między nami, tutaj, którzy się ścigają tym, a resztą, gdzie jest nawet 7 czy 8 sekund na okrążeniu. Szkoda, że tak mało osób teraz jeździ. Tak to jeszcze jak dzielili na splity, to jeszcze w miarę się jakoś tam jeździło.
No tak, bo takie placki jak ja się albo łapały na koniec splitu pierwszego, albo nie.
Nie no, kurde, Gocu, to w ogóle o tobie nie mówimy, ty nigdy nie byłeś w tej kategorii.
Ja wiem, no ale ja mam tempo, ale no ja też mam tempo od was kilka sekund gorsze na lapa, no.
Bez kitu, kurwa, czuję się, jakbym multiklasę jechał. Tylko najgorsze jest to, że wszyscy mają te same auta.
No właśnie, to jest jak multiklasa.
Toyota GR86 w iRacing.
O! Aha, Olaf po prostu wyszedł z wyścigu. Zatrzymał się i ma wyjebane.
Mhm. I pora na CS-a.
Pewnie drive-thru zrobił.
Tak. No, przed ostatnim okrążeniem się po prostu zatrzymał.
No to zajebiście, to fajnie, że mnie wypierdolił z toru. Ja straciłem kurwa pozycję przez niego, a on sobie wyszedł teraz z wyścigu.
Nie no, to <laughs> co to kurwa jest? To za ludzie.
Jeszcze curde tetkę dostał.
Oj, dobrze. No tak.
Ja pierdolę, ty, Paweł.
To?
Na ostatnim okrążeniu mi się ta iRacing UI włączyło i nie widziałem, gdzie jadę.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, ten szosa to niezłe, kurwa, tempo dojebał.
Nie wiem, ja zaraz muszę zobaczyć, co ten gościu odpierdolił właśnie.
Tu ktoś stał, paliwa komuś zabrakło chyba.
Koniec? Koniec! Dobra, koniec.
Ej, Orton, kurwa.
2,5 litra zostało, 2,8.
Nie, Orton przejechał, dobra, tabela mi się zbugowała.